W ciągu tygodnia mieszkańców województwa łódzkiego dwukrotnie dotknęły skutki nawałnic. W kulminacyjnym momencie prądu nie miało ponad sto trzydzieści tysięcy odbiorców. W pierwszej kolejności realizowane były zgłoszenia wskazujące na zagrożenie życia lub zdrowia oraz przywracane było zasilanie sieci wysokiego i średniego napięcia.
Znajdujemy się w miejscowości Strugienice w gminie Zduny, powiat łowicki. E, Obecnie trwa usuwanie skutków awarii, która powstała po przewróceniu się e, potężnego drzewa na linię średniego napięcia. Zostało uszkodzonych pięć słupów. E, Wspiera nas w tym e, ekipa, która je- przyjechała z oddziału Skarżysko-Kamienna. Liczymy na to, że uda nam się dzisiaj usunąć całą awarię, wymienimy te pięć słupów i będziemy mogli przystąpić do usuwania następnych.
Przy usuwaniu skutków burz, które spowodowały ogromne zniszczenia w infrastrukturze energetycznej, tylko w weekend pracowało w terenie sto pięćdziesiąt dziewięć kilkuosobowych brygad pogotowia energetycznego z oddziału Łódź, wspartych zespołami z oddziałów Skarżysko-Kamienna, Lublin, Warszawa i firm zewnętrznych.
Wczoraj dostaliśmy zgłoszenie o zerwanej linii zero przecinek cztery kilowolta w tym miejscu przez, przez drzewa, po czym udaliśmy się, się w to miejsce, żeby zobaczyć, jak wygląda sytuacja. No niestety nie wyglądało to dobrze. Musieliśmy odłączyć linię. Część odbiorców nie miało prądu od wczoraj godziny chyba szesnastej. Po usunięciu drzew udało nam się załączyć niektórych odbiorców. Dzisiaj wróciliśmy tutaj dokończyć pracę, żeby już wszyscy na, tej, na tym odcinku linii mieli prąd.
Sieć energetyczna w Polsce to przede wszystkim linie napowietrzne. Ten typ sieci, stanowiący blisko osiemdziesiąt procent wszystkich linii energetycznych w kraju, narażony jest na działanie czynników atmosferycznych, takich jak huraganowe wiatry, trąby powietrzne czy burze. Każdego roku P G E Dystrybucja ponosi nakłady finansowe na rozbudowę i modernizację sieci dystrybucyjnej. Przy okazji prowadzonych prac eksploatacyjnych i inwestycyjnych sukcesywnie kablowane są linie napowietrzne stanowiące w spółce prawie dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Pomimo starań i nakładów nie ma możliwości całkowitego wyeliminowania przerw w dostawie energii, zwłaszcza przerw wynikających z działania sił natury.